O Jezu, muszę się dziś jechać nażryć tym starym gratem. Oj, uwaga, cioty świńskie ryje, które ja dam na obiad. Ono w końcu jestem, oj, co za frajer wyjechał. Wychodzę i idę w końcu do tego śmierdzącego baru, to już czuję ten jego smrota, wiecie czemu to chodzę, bo najtaniej co nie haha, bo haha to zawsze się dzieje jakaś akcja, mówię wam. O Jezu, jak będę się tak szwałętał jak ślimak, dojdę tam jutro, lepiej biec. Omówiłem, że zawsze jest jakaś akcja, ciekawe kto wygra, o opały wygrali jak zwykle. Dobra, wchodzę do tego śmierdzącego baru, cześć świnie rodem małpy nienormalne, co tam o was? Daj mi żryć, co proszę, mówię, daj mi żryć. Dobra, masz cwelo, ja nie jestem cwelo, bo cwel z ciebie się rodził, ha ha ha, bo ha ha. To nie dam ci żryć moich brudnych gaci, które obsrałem tydzień temu i dziś je dopiero rozebrałem. To zara ode mnie to staniesz pało w łeb, ty korczako zadychę, ta akurat tam jest zamknięte, cwelo murzyński. Ajo, ale i tak przyjdę i jeszcze cię zniszczę, jak będzie otwarte. To masz moje gówno. Nie dzięki i spadaj gówniarzu mały białasie. Muszę komuś strzelić w łeb z mojej maszynowy za 50 groszy. O temu cwelowi, co mi wczoraj okradł jednego grosza.
There goes my baby, and is she the real thing? I got it now.
He's my number one, he's my number one, he's my number one. He's my darling, he got my heart set, I'm talking about.
She's my number one, she's my number one, she's my number one.
They talk
They talk shit about me, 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 oh.